Witam was, widzowie, w tym filmie ogłoszeniowym, gdzie chciałbym wam przekazać parę ogłoszeniu, <laughs> parę informacji, tak, na ten kanał, jak i również na inne rzeczy trochę i przedstawię wam tutaj na szybko parę rzeczy. Więc przechodźmy do mojego meritum tutaj. Pewnie nie wiecie, bo dopiero to wprowadzałem dla moich widzów parę poziomów do wspierania mnie oczywiście. Więc ogółem wprowadziłem membershipy tak zwane. Jeżeli powiedzmy dla osób, które chcą mnie wspierać bardziej finansowo, powiedzmy co miesiąc być jako jakiś, wiadomo, member, tak? Member, który wspiera mnie, tak? Więc jeżeli ktoś mnie ogółem chce wspierać finansowo jako twórcy, to tutaj wszystko pięknie na tej stronie. To Boże Święty. Ta strona. Link. Link w opisie. Link w opisie, towarzysze. Dobra, druga sprawa to to, że na moim drugim kanale, gdzie będę wrzucał ten cudowny film, to ogółem chciałbym, żebyście wy napisali mi w komentarzach maksimum oczywiście 10 propozycji na mój serwer, co powinien wprowadzić, dodać, zreformować. Minimum ma być 5, więc no. I komentarz, który dostanie najwięcej lajków ogółem, najwięcej poparcia od mojego community, sprawi, że wtedy będzie wiadomo, w top 3 będziecie ogółem i ta trójka z komentarzy najbardziej lajkowanych będzie wprowadzonych na moim serwerze, zreformowany, bo jak pewnie sami wiecie, to mój serwer obecnie jest trochę, jakby to można powiedzieć, pusty, nie wiem, nie wygląda zbyt dobrze, więc no, piszcie w komentarzach, może ludzie to się spodoba, tak, udostępnijcie to innym, żeby widzieli ten film i wiem, bardzo trochę chaotycznie, ale nie chcę, nie wiem, jak to inaczej nagrać. Dobra, link w opisie, komentarze, stream w tym tygodniu albo za tydzień i ja mówię adios.